Moi drodzy, witam Was serdecznie na uroczystościach szkolnych z okazji rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja, kolejnej rocznicy, mnóstwo ich już było. W tradycji naszej szkoły jest trochę nietypowe świętowanie tego święta, nie akademia, nie wiersze, nie piosenki, a na przykład taniec w plenerze. I dzisiaj po krótkim zagajeniu przez naszą młodzież o dzisiejszej uroczystości odtańczymy poloneza. Oddaję głos młodzieży.
3 maja obchodzić będziemy 234. rocznicę uchwalenia Konstytucji z 1791 roku. Została uchwalona podczas obrad tzw. Sejmu Wielkiego. Prace nad jej opracowaniem odbywały się w tajemnicy. Za jej autorów uważa się króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, Ignacego Potockiego oraz księdza Hugona Kołłątaja.
Tekst konstytucji nie był obszerny. Liczył 11 stron. Dzisiaj ten ważny dokument możemy zobaczyć w Archiwum Głównym Akt Dawnych w Warszawie. Warto przypomnieć, że była ona pierwsza w Europie i druga na świecie.
Konstytucja 3 maja była wielkim dziełem reformującym nasze państwo. Do jej głównych postanowień możemy zaliczyć zniesienie liberum veto i wolnej elekcji. Ponadto wprowadziła trójpodział władzy i ograniczyła rolę Senatu. Została uchwalona jako próba ratowania naszej ojczyzny.
Jej twórcy wykazywali w ten sposób troskę o dobro naszej ojczyzny, co powinno być również dla nas wielką zachętą, aby tak patrzeć na sprawy państwa, jak autorzy Konstytucji. Dzisiaj, chcąc uczcić ten ważny dla naszego państwa dzień, zatańczymy poloneza. Dlaczego? Polonez jest staropolskim tańcem wywodzącym się z tańca pieszego pochodzenia ludowego. Międzynarodowa nazwa polonez zapożyczona została z języka francuskiego la danse polonaise, co oznacza po prostu taniec polski.
W 2021 roku zgłoszono wniosek o wpisanie poloneza na listę reprezentatywną niematerialnego dziedzictwa kulturowego UNESCO. A w grudniu 2023 roku polonez oficjalnie otrzymał certyfikat UNESCO. Polonez jest tańcem uroczystym, w którym gracji ruchów towarzyszą dostojne kroki. Jest głęboko wpisany w naszą historię.
Niech nasz taniec będzie wyrazem łączności z wszystkimi pokoleniami naszych przodków, którzy tańczyli go przed nami.
Niech będzie pokazaniem dumy z naszej historii i tradycji. Niech się święci 3 maja. Poloneza czas zacząć.
Ale uwaga, i ostatni akcent dzisiejszej uroczystości. Wszystkich zapraszamy tutaj blisko. Zrobimy sobie wspólne zdjęcie z drona.